Cześć, ja nazywam się Maxplaier i dzisiaj witam Was w kolejnym unboxingu. Tym razem na cel bierzemy klawiaturę firmy MOTOSPEED, model CK94, którą otrzymałem od sklepu internetowego GearBest. Jest to taki chiński, powiedzmy chińskie Allegro. Tam sobie można pozamawiać po naprawdę fajnych cenach różne rzeczy, w tym także takie komputerowe rzeczy, jak chociażby ta klawiatura MOTOSPEED. MOTOSPEED nie jest to jakoś specjalnie znana marka na naszym rynku, na chińskim pewnie bardziej, ale tutaj sobie właśnie zobaczymy, jak taka chińska klawiatura się prezentuje. Jest to klawiatura mechaniczna, nie wiem, czy już wspominałem. No i zobaczymy, po zdjęciach wyglądała naprawdę na solidną. Cena tutaj około 200 zł, coś takiego, także no nie jest to tania klawiatura, nie jest to też najwyższa półka, powiedzmy, że to jest taki średniak. No ale jako wiecie, no chińskie, tak, no to wszyscy myślą, że gorsze. Zobaczymy. Ja dostałem model w kolorze white, w sensie klawisze w kolorze white. Są też bodajże te klawisze w kolorze black, czyli czarnym. My otrzymaliśmy white, więc zobaczymy, jak to się prezentuje. Link do samej klawiatury oczywiście też będziecie mieli w opisie. Będziecie mogli sobie ją sprawdzić. Jeżeli Wam się spodoba, no to zapraszam chętnie naprawdę do kupna. Ale zobaczymy, najpierw przetestujemy, zobaczymy, jak ona się tutaj prezentuje. Na pierwszy rzut oka, pudełko, no widać, że przeszło co nieco, no bo nie jest w idealnym stanie, nie wiem, czy to widać. No jest, no wiadomo, przyjechało z Chin, troszkę drogi musiało tutaj przebyć, więc swoje tutaj znaki jakieś ma. Nie wiem, czy ktoś usiadł na nim, czy coś, no ale w każdym razie jest. Ale powiem szczerze tak, design samego opakowania strasznie minimalistyczny. Ja widzimy, no kartonik, czarne tło. Tutaj mamy z jakimś takim świecącym napisem i logiem MOTOSPEED. Tutaj mamy slogan Life for Games. Powiem tak, niby tutaj styl minimalistyczny, ale naprawdę ciekawy. Nie jest to taka, wiecie, robota na odwal się, tylko widać, że tutaj ludzie się przyłożyli. No ale dobra, my zaglądamy sobie do pudełka. Zobaczmy, co mamy w środku. Otwórzmy sobie. Aha. I co mamy w środku? Niewiele tutaj pewnie teraz widzicie, ale tak, tu mamy instrukcję. Jest też po polsku z tego, co widziałem, ale na samym końcu. Jest instrukcja w języku polskim, nie wiem, czy to widać tutaj, ale ten polski jest na takiej zasadzie, wiecie, jak z translatora Google, <laughs> czyli takie, wiecie, ja wspierać, wspólny tryb, coś tam, coś tam, takie, wiecie, kali chcieć, kali móc. No ale tak to wygląda. Jest w każdym razie po polsku, można co nieco tutaj się, że tak powiem, doczytać i zrozumieć. No ale no wiadomo, nie jest to jakoś w miarę proste, ale spróbujemy się tutaj jakoś ogarnąć z tym.
Co mi się podoba w tej klawiaturze, to kabel. Kabel jest, jak widzicie, odłączany. Mamy tutaj, nie wiem, czy to jest jakiś mini USB, dokładnie nie wiem, jak to się nazywa teraz. Tu mamy USB, a tutaj końcówka do klawiatury, także odpinany kabel to jest coś naprawdę fajnego. I sam kabel wykonany bardzo fajnie, taki jakby właśnie sznurek. To mi się bardzo podoba w tej klawiaturze. Mamy też tutaj, nie wiem jak to się nazywa dokładnie, ale remover, można by tak powiedzieć, do klawiszy mechanicznych. Więc to jest naprawdę też fajne, że jest to dołączone do zestawu. No i sama klawiaturka bardzo ciekawie spakowana. No widać, że tutaj jest dbane o sprzęt. Nie jest to na odpieprz, jak to się zwykle w jakichś takich tanich chińskich rzeczach zdarza. Tutaj jest to naprawdę solidnie zapakowane. Rozpakujmy sobie z tej, nie wiem, to jest folia? Chyba. Okej. I myślę, że tak, opakowanie można sobie odłożyć na bok. No i sama klawiatura. Powiem tak, wykonanie jak na chiński produkt jest naprawdę, no, ciekawe, bo klawisze mamy oczywiście plastikowe. Jest to klawiatura mechaniczna, tak? Widać, że te przyciski są lekko odstające. Nie wiem, czy to widać. Ale reszta tutaj, obudowa cała jest z metalu. Albo z aluminium, nie wiem. W każdym razie jest to metalowe, metalopodobne, więc klawiatura jest solidna. Naprawdę jest solidna, jest w miarę ciężka i widać, że no jest solidna. Z tyłu oczywiście mamy te, nie wiem, jakieś podpórki, nóżki, tak? Tutaj mamy rozkładane, więc też możemy sobie tą klawiaturę fajnie jakby pod kątem dać. Zależy kto jak lubi. No dobra, myślę, że podłączymy sobie tą klawiaturę do komputera i zobaczymy, bo jest ona podświetlana tak zwanym RGB, więc zobaczymy. Tylko sam tutaj kabelek, a no to zrobimy sobie w ten sposób, że ten rzep cały musimy jednak zatrzymać. Tutaj z tyłu jest wejście na USB, nie wiem, czy to będzie widać. Tutaj jest, o, jak widzicie. No i tutaj możemy sobie elegancko tą klawiaturę podłączyć. I teraz do samego komputera. No i jak widzicie, klawiatura świeci się elegancko. Tak fajnie nam wszystko wykryło. USB Gaming Keyboard, także no jest elegancko pełne wsparcie dla Windowsa. Windows od razu tą klawiaturę wykrył. Klawiatura działa, jak widzimy, wszystko fajnie się świeci. Klawisze Chodzą naprawdę fajnie. Kliknięcie oczywiście jest słyszalne, bo to jest klawiatura mechaniczna, ale chodzą one fajnie, lekko. Podoba mi się. Same klawisze są w moim stylu, bo są płaskie, nie są takie, wiecie, odstające z takimi jakimiś tutaj szparkami czy coś. Są zaraz przy sobie ustawione, są płaskie, co mi bardzo odpowiada. Mam też oczywiście takie klawisze tutaj w swojej klawiaturze, którą używam na co dzień. I ja wolę takie klawiatury, więc ogólnie nie jestem zwolennikiem klawiatur mechanicznych, ale ta akurat klawiatura bardzo mi się podoba. Co do samego podświetlania. Mamy kilka, z tego co udało mi się wyczytać w instrukcji, mamy kilka tutaj sekwencji podświetlania i zmieniamy je tym klawiszem. To jest klawisz, nie wiem, czy to będzie widać, to jest klawisz funkcyjny. Przytrzymując ten klawisz i klikając razem z tym, mamy kilka tutaj, zmieniamy funkcję. Tutaj na przykład mamy, jak widzicie, też nie wiem, czy to widać, może zgaszę światło trochę. Tutaj mamy takie fale. To jest naprawdę fajny efekt, taki wiecie, bajerancki. Zobaczmy, co mamy dalej. Chyba jakiś spadający deszcz, nie wiem. Zobaczymy sobie, jak to wygląda przy zgaszonym świetle. O, przy zgaszonym świetle naprawdę fajny jest efekt, jak widzicie. Więc tak sobie to zostawimy w tym momencie. Mam nadzieję, że kamerka ogarnia w ciemności. Lecimy dalej. Funkcja to jest bajeranckie. Naprawdę, nie wiem, czy tam są LEDy, ale chyba LEDy, no muszą być LEDy. Naprawdę dają radę, są naprawdę bardzo żywe kolory i jasne. I chyba też możemy jasność tutaj zwiększyć z tego, co widzę, poprzez funkcję. Ale dokładnie nie wiem, czy to jest... Ok, tutaj mamy jasność. Czyli teraz jasność dajemy sobie na maksa i powinno być spoko. Także to jest kolejny jakby kolejny styl podświetlania. Zobaczmy, co jest dalej. Kolejne fale, tym razem bardziej takie rozproszone, jak widzimy. To jest spoko. <laughs> Oczywiście w kolorach tęczy, jak widzimy. Ciekawe, ciekawe. Zobaczmy dalej. No a tutaj wszystkie klawisze nagle mienią się wszystkimi kolorami dostępnymi. Też ciekawe. Tutaj widzę, mamy chyba jeden kolor, jeden po prostu kolor klawiszy. I możemy go sobie zmieniać na kilka wariantów, co jest naprawdę świetne. I nie wiem, czy mamy na maksa jasność. Tak, mamy, tutaj będzie widać.
Tą zmianę jasności. Myślę, że najjaśniejszy tutaj jest no chyba najlepsze rozwiązanie. Zobaczmy sobie dalej. Tak, tutaj mamy pasy kolorów po prostu od dołu do góry. Też ciekawa opcja. Tutaj jak widać mamy typowo chyba do gry, czy tak? Czyli wsad, escape, strzałki. Nie wiem, do jakiej to dokładnie gry może być, ale mamy coś takiego. No tutaj mamy także fajne, ciekawe przejścia kolorów. Taka fala od prawej do lewej. Tutaj mamy tylko podświetlanie naciskanych klawiszy, co też jest bajeranckie. Ciekawa opcja. Wow. <laughs> Powiem szczerze, na kamerze to fajnie wygląda. Taka fala, jak widzicie. To jest bajer. Tutaj znowu jednolity kolor, ok. No i tutaj tęcza. Ale takie, wiecie, gasnące. To jest spoko. Tutaj przejścia łagodne między kolorami. Kolejny styl. No i tutaj fale, ale tym razem tylko w linii poziomej. Jak widzicie, te fale rozchodzą się tylko po linii poziomej. Wow! Klawiatura ma naprawdę fajne opcje. No i tutaj standardowo ten deszczyk, który już był. My sobie damy jednolity kolor póki co. Jest też, z tego co wyczytałem w instrukcji, możliwość przypisania, podświetlenia sobie swoich klawiszy używanych na przykład do gier, ale też mamy funkcję, tutaj nie będzie widać, ale od jedynki mamy funkcję tryby gry FPS. To są gry FPS, jak widzimy. Tutaj mamy tryb CF. Nie wiem dokładnie, co to jest. Podświetlanie klawiszy funkcyjnych do jakiejś, nie wiem, chyba gry CF, nie wiem, co to może być, Counter Force, <laughs> nie wiem. <laughs> Tutaj mamy na przykład do Call of Duty, bo jest pod trójką kod. Więc to są podświetlane klawisze do Call of Duty, co jest naprawdę spoko. Pod czwóreczką mamy klawisze do LoLa. Nie znam się kompletnie na LoLu, więc być może znawcy zauważą, że to są klawisze funkcyjne do LoLa. I pod piątką mamy Race. To jest funkcja gier wyścigowych. Podświetlenie klawiszy do gier wyścigowych. Możemy też, mamy dalej pod szóstką, siódemką, ósemką, dziewiątką i dziesiątką mamy swoje jakby sety. Ustawione swoje sety. Jak widzicie, teraz nic się nie świeci i możemy sobie swój set w tym momencie nagrać. Czyli na przykład podświetlimy sobie A, podświetlimy S, W, D. Tak, możemy sobie podświetlić jeszcze na przykład spację, bo do skoku, R do przeładowania, na przykład, nie wiem, Ctrl do kucania, Shift do biegania, chociaż, o, podświetlił się. No i powiedzmy 1, 2, 3, 4, 5. Tak, i to jest nasz set, który możemy sobie w tym momencie zapisać.
I teraz zawsze będziemy go mieli pod funkcja 6, czyli pod funkcja i nasz set G1. Czyli powiedzmy, zrobimy sobie teraz pod FPS-a, a klikając funkcja G1 mamy nasz ustawiony set, co jest naprawdę fajną opcją. Możemy sobie ustawiać klawisze, jakie tylko nam się podobają, tylko nie wiem, czy tutaj funkcje podświetlania będą inne, zobaczymy. Nie, kolory się chyba nie zmieniają, chociaż może nie wyczytałem, może można jakiś tylko jednolity kolor dla wszystkich klawiszy dać. W tym momencie mamy tutaj kolory tęczy po prostu. Ale to raczej z instrukcji jest po prostu do doczytania w tym momencie. Nie wiem, czy mamy jeszcze jakieś opcje, nie wgłębiałem się za bardzo. W każdym razie, moi drodzy, klawiaturka naprawdę warta polecenia, moim zdaniem. Moi drodzy, macie tą klawiaturkę w opisie. Jest to MOTOSPEED CK94. Jeżeli Wam się podobała, no to naprawdę ja osobiście polecam. Mi klawiatura bardzo się podoba. Zapalmy sobie jeszcze światełko. Mi osobiście, tak jak mówię, klawiatura bardzo się podoba. Malutka, nie jest jakoś specjalnie wielka, nie jest masywna. Bardzo dobrze, powiedzmy, wyważona. Jest, widać, wykonana solidnie. Na pewno ma jeszcze wiele funkcji, których tutaj Wam nie pokazałem, ale no po prostu nie wyczytałem tego jeszcze z instrukcji. No i cóż, tak to się przedstawia. Piękna klawiaturka, chińska robota, mimo że chińska robota, to ja osobiście mogę polecić, bo ja widzę, że to jest naprawdę solidne wykonanie. Naprawdę świetna klawiatura gamingowa, można powiedzieć, że gamingowa, tak. Okej. Moi drodzy, jeżeli podoba Wam się taka forma unboxingów, już raz coś takiego, taki unboxing robiłem z perspektywy pierwszoosobowej. Jeżeli Wam się coś takiego podoba, dajcie mi znać, czy chcecie więcej tego typu unboxingów, czy może z jakiejś innej perspektywy, to już zależy od Was. Ale jeżeli taki styl Wam się podoba, no to dajcie mi oczywiście znać w komentarzach. No i cóż, to by było na tyle. Dzięki wielkie za oglądanie. Mam nadzieję, że Wam się coś takiego podoba i do następnego unboxingu. Cześć!